Siema, tu kanał Fejmowe Szoty. Fame M M A pokazało swoją siłę, stając się federacją z największą liczbą sprzedanych pay-per-view w Polsce. Widzowie pokazali, że nie interesuje ich do końca walor sportowy walk, a ciekawe widowisko, które tworzy Fame M M A. Dzięki ogromnemu rozwojowi gali i sukcesowi finansowemu na galach zawalczyły już takie gwiazdy jak Popek, Sobota, Kruszwil czy AdBuster. Jesteśmy przekonani, że gdyby nie obecna sytuacja, to widowisko zbierałoby coraz więcej fanów na żywo i w końcu gala mogłaby się odbyć na przykład na Stadionie Narodowym. W tym odcinku pogdybamy sobie, co się stanie, gdy Fame M M A będzie zarabiało jeszcze więcej i będzie mogło werbować kolejne medialne pojedynki. W tym odcinku poszukamy sobie wymarzonego zestawienia, które na pewno przyciągnęłoby oczy całej Polski. Oczywiście film jest humorystyczny i musicie go traktować z przymrużeniem oka, lecz kto wie, może kiedyś. Zaczniemy od razu z grubej rury, czyli od Turbo Freak Fightu, który przyciągnąłby <laughs> chyba całą Europę. A mamy tutaj na myśli pojedynek Adama Małysza z Robertem Kubicą. Pewnie większość z Was puka się teraz w głowę, ale są to tylko nasze marzenia, które może kiedyś się spełnią. Jeden jak i drugi był wielkim sportowcem. Same warunki fizyczne obaj mają podobne z powodu sportów, które wykonują lub wykonywali. Małysz jest jednak o dwanaście kilogramów lżejszy oraz czternaście centymetrów niższy, przez co to raczej Kubica miałby nad nim przewagę. Robert jest też młodszy oraz będąc kierowcą Formuły jeden ma z pewnością niesamowity refleks. Niestety, raczej nie byłoby szans na taką walkę, a wszystko jest oczywiście spowodowane potwornym wypadkiem, który wyrzucił Roberta na lata z Formuły jeden i obniżył jego sprawność. Pamiętacie walkę braci Tyburskich z braćmi Kluk na Fame M M A dwa? A co jeśli przenieść pojedynek braci na wyższy poziom fejmu i zestawić w klatce braci Mroczek z braćmi Golec? Z pewnością widowisko przyciągnęłoby całą Polskę przed ekrany i sam byłbym w stanie zapłacić krocie, aby zobaczyć taki pojedynek. Sportowo walka mogłaby być bardzo ciekawa i nie widzimy tutaj faworytów, bo bracia Mroczek mierzą od stu siedemdziesięciu sześciu do stu siedemdziesięciu ośmiu centymetrów, a bracia Golcowie prawie sto dziewięćdziesiąt. Kolejną walką, jaką widzielibyśmy na podkręconym Fame M M A, byłaby walka Kuby Wojewódzkiego z Krzysztofem Ibiszem o miano króla telewizji. Bezsprzecznie Kuba Wojewódzki jest królem T V N-u, a jak mówisz Polsat, myślisz Krzysztof Ibisz. Rocznikowo panów dzieli zaledwie dwa lata oraz tylko jeden centymetr różnicy, co oznacza, że w oktagonie nikt nie miałby naturalnej przewagi. Ależ to byłaby awantura.
T D kontra Peja to już klasyka. Artyści nie przepadają za sobą od dekad. Co więcej, był nawet temat ich walki na Fame M M A i jest podana kwota. Jeden jak i drugi za walkę chcieliby ponad milion złotych, co wcale nie oznacza, że są oni ponad limitem płacowym Fame M M A i uważamy, że taki pojedynek prędzej czy później dojdzie do skutku i włodarzom Fame M M A uda się zakontraktować ich walkę. Jeśli już mówimy o konfliktach, które mogłyby się zakończyć w oktagonie, to wszyscy czekają na spotkanie Krzysztofa Stanowskiego z Marcinem Najmanem, który jest wciąż upokarzany przez współwłaściciela kanału sportowego. Wszystko zaczęło się oczywiście od śmiechu z Marcina po jego porażkach. Panowie spotkali się już raz podczas Hate Parku na kanale sportowym, gdzie ich konflikt jeszcze bardziej urósł. Stanowski wyzwał już Najmana na pojedynek w Częstochowie. Chyba nikt w to nie uwierzył poza Najmanem, który stawił się pod budynkiem Rakowa Częstochowa. Po tym incydencie ich konflikt aż buzuje. Wiele osób też uważa, że jeśli Stanowski by chciał i przyłożył się do treningów, to bez problemu pokonałby gladiatora z Jasnej Góry. Według nas gala mogłaby się zacząć pojedynkiem rapera Quebonafide z aktorem Sebastianem Fabijańskim. Konflikt między panami trwa. Quebo między innymi nawiązał do aktora w jednej ze swoich piosenek, a ten odpowiedział mu, przebierając się za niego na live'ie kanału sportowego. Byłaby to idealna walka na początek największej gali Fame M M A w historii. W naszej karcie znalazło się sześć walk, czyli byłoby jeszcze miejsce dla czterech następnych. Dlatego piszcie w komentarzach, kogo widzielibyście podczas takiej gali. A w tym odcinku to już tyle. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcielibyście zobaczyć kiedyś taką właśnie galę. Siema!